Cześć, mam na imię Magda i witam Was serdecznie w kolejnym odcinku nowego cyklu Askana Stylove. Dzisiaj zabieram Was do krainy urody oraz kosmetyków z marką Inglot. Jest dzisiaj ze mną główna wizażystka marki Inglot, pani Magdalena Janus. Cześć, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Która poopowiada mi dzisiaj o nowościach i wykona makijaż na mojej twarzy. Więc co nowego marka proponuje?
Chciałabym przede wszystkim powiedzieć, że marka Inglot jest przygotowana na każdy sezon, w związku z czym dzisiaj chciałabym Wam pokazać nowości, jakie prezentujemy. Są to kolory typowo jesienno-zimowe, natomiast w takich bardziej stonowanych barwach, troszeczkę nudziakowych, ale w których można wykonać też makijaż dużo mocniejszy.
Muszę Ci powiedzieć, że idealnie, bo ja uwielbiam tego typu kolory, szczególnie jeżeli chodzi o usta. Myślę, że jeżeli zaproponujesz mi coś z tych barw na oczy, to też będę zachwycona.
Yy, dokładnie, myślę, że akurat yy, będziesz tutaj dobrą modelką, dlatego że będziesz wpisywała się bardzo dobrze w klimat makijażu, który dzisiaj wykonam. I oprócz cieni, które są matowe, tak jak już wspomniałam, w bardziej takich jesiennych kolorach, dodatkowo jest kolekcja pomadek, ko- pomadek, które są mocno nawilżające, mają formułę na maksa żelową i pielęgnacyjną, w związku z czym jak jest mróz, od razu dodatkowo pielęgnują nasze usta. Jest to kontynuacja kolekcji Kiss Catcher, także nie tylko te kolory, ale również jeszcze inne są jak najbardziej dostępne w naszych salonach.
Czyli jak się dzisiaj oddam w Twoje ręce, wyjdę stąd wyglądając jak bóstwo.
Yy, dokładnie.
To co, zaczynamy?
<laughs> Zaczynamy pewnie. Tak. Zapraszamy do fotel, proszę bardzo. Osłonimy wszystko oczywiście pelerynką. Najpierw wykonujemy demakijaż i przygotowujemy skórę. Czyli mamy twarz y, ładnie tutaj stonizowaną płynem micelarnym. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że on y, przywraca pH skóry i w tym momencie mamy twarz oczyszczoną z wszelkich zanieczyszczeń, które są w ciągu dnia. Y, Następnie wiem, że masz cerę suchą, jak już mi wcześniej powiedziałaś, dlatego zrobimy makijaż bardziej taki rozświetlony z efektem wet skin i takim glow face, czyli taki na maksa rozświetlony, żeby odwrócić uwagę od właśnie suchej skóry.
Bardzo. Dobrze.
I taki makijaż jest w tym sezonie również najbardziej, że tak powiem, pożądany i modny, czyli nieduża ilość produktu, a tak naprawdę bardzo fajny, naturalne rozświetlenie, taki praktycznie make-up no make-up, ale jednak podkreślający naszą urodę. I tutaj tak myślę, że na tym się skupimy, tym bardziej, że no, będzie tutaj na tobie bardzo taki pożądany efekt glow i on będzie naprawdę zauważalny. O, no super wygląda, możesz sobie zobaczyć już.
Mhm. O, świecę się.
No. Y, o, dokładnie.
Tafla wody.
Oprócz tego mamy tutaj jeszcze rozświetlacz w sztyfcie. I rozświetlacz w sztyfcie tylko jakby wzmocni nam efekt, natomiast nakładamy go w te miejsca już, w które docelowo chcemy. I ja tutaj na przykład nałożę dodatkowo na kości policzkowe. Po skorygowaniu i rozświetleniu skóry nakładamy podkład w miejsca, które potrzebujemy. Nanosimy najpierw syntetycznym pędzelkiem i później delikatnie wszystko wyrównujemy gąbeczką. Kości policzkowe i wtedy ta twarz wygląda na taką bardziej świeżą, na wypoczętą. Kolejnym krokiem w makijażu będzie utrwalenie korektora pod oczami. Robimy to specjalnym pudrem, który jest bardzo delikatny, komfortowy i wygląda na maksa świeżo i rozświetlająco skórę. Całą twarz przypudrowujemy zupełnie innym pudrem, z rozświetleniem bardziej y, mocniejszym i który ma pyłek diamentowy w środku. Jest on bardzo delikatny, transparentny, idealny dla cery suchej, mało widoczny. Przede wszystkim efekt ma high definition. Dodatkowo do rozświetlenia całej twarzy używam rozświetlacza do twarzy i oczu. Tak on wygląda, ma bardzo ładny kolor w odcieniach beżu oraz pomarańczy i bardzo pasuje do oczu naszej modelki.
Ładnie jest.
Oraz zaprezentuję Wam naszą nowość. Są to bronzery rozświetlające do konturowania twarzy. Tak jak widać, dają one bardzo subtelny efekt, natomiast zawsze go można stopniować. I możemy przejść do makijażu brwi. Do makijażu brwi użyjemy bardzo łatwego produktu. Jest to tusz do brwi. Nie dość, że ładnie modeluje i układa nam brwi, tak jeszcze dodatkowo nadaje kolor. Przechodzimy teraz do makijażu oczu. Najpierw zaczynamy od cienia bardziej rozświetlającego, który stworzy bazę i nakładamy go aż pod łuk brwiowy. Kolejnym cieniem z kolekcji będzie ten taki biszkoptowy. Nakładamy go na środek powieki ruchomej. Makijaż oka dopełnię najciemniejszym z kolorów. Zamykam oko.
Nakładam go bardzo subtelnie. Od razu blenduję przy całej linii rzęs. Kształt oka zamykamy, podkreślając dolną powiekę. Makijaż oka dopełniamy kredką. Kredką w kolorze bardziej beżowym, która nam optycznie rozświetli i uwydatni oko. Do góry się patrzymy. Do makijażu ust przygotowałam mm, zgodnie z poleceniem mojej modelki takie mocniejsze kolory, oczywiście wpisujące się w trendy jesienne. Najpierw zaczniemy od obrysowania ust konturówką. Następnie pomadka nawilżająca właśnie z serii Kiss Catcher jest formuły żelowej. Dodatkowo daje nam piękny połysk i jest bardzo komfortowa w noszeniu. Voila! I makijaż w tonacji jesiennej mamy gotowy. Oczywiście kończymy delikatnie spryskując mgiełką utrwalającą, a ja mojej modelce daję lusterko, żeby zobaczyła efekty. W takich tonacjach jesiennych najnowszą kolekcją oko delikatnie podkreślone, które uwydatnia kolor oczu, dodatkowo mocniejsze usta. Cały klimat wpasuje się oczywiście zgodnie z trendami na nadchodzący sezon oraz sezon jesienno-zimowy.
Szeroki wybór kosmetyków do makijażu oraz profesjonalne doradztwo sprawiają, że marka Inglot wyróżnia się na tle konkurencji. Zapraszamy na zakupy. Inglot. Galeria Askana.